Witam serdecznie w następnej części naszej wycieczki. Na samym początku chciałam Was zapytać, czy możecie mi wskazać jakieś podobieństwa z poprzednim budynkiem, z tym oto, który stoi przed nami?
No ja myślę, że mnóstwo chyba tych zdobień roślinnych się tutaj znajduje. Z tym, że one są tutaj pozłacane, a tamte nie były złote.
Ja zauważyłam również okna, które są przydzielone na dwie części, czyli biforia.
Tak, dokładnie.
Coś jeszcze może zauważyć?
Cała elewacja budynku, cała fasada jest zastosowany proces, zabieg boniowania. I na dole, i na górze różni się tylko wzorek.
Zauważyłam jeszcze wieżyczkę.
Tak, dokładnie. Wieżyczka również można zaliczyć do tego stylu domu. Coś jeszcze widzicie, jakieś podobieństwa?
Ja jeszcze zauważyłam naczółki, które znajdują się na pierwszym piętrze nad oknami. Co drugi z nich jest zaokrąglony, a w części głównej elewacji wszystkie trzy są w kształcie trójkąta. I chyba tyle.
Tak, dokładnie. No, na tym możemy zakończyć. Znajdujemy się teraz przed hotelem Prezydent. Hotel Prezydent stanął przy głównej ulicy Bielska Cesarskiej, która biegła od strony dworca przez centrum i należała do traktatu z Wiednia do Krakowa. Budynek powstał w 1893 roku na cześć Franciszka I i nazywany został cesarzem. Projekt i budowę na zlecenie Henryka Hochstimma wykonał Karol Korn. Do dyspozycji gości w hotelu było 50 pokoi i salonów, restauracja, kawiarnia Renesans, sala bilardowa oraz letnia weranda, na której serwowano czeskie piwo Pilsner. Czas wolny gościom umilały orkiestry. Przed wejściem do hotelu, w tej chwili nie mogę pokazać, nie będzie widzieć, rosła palma. W hotelu głównie gościli bogaci kupcy, przemysłowcy, a także oficerowie i wojskowi. Hotel był słynny ze względu na swoją jakość, ze względu na kuchnię, sale bankietowe i bankiety. Był również miejscem, gdzie po raz pierwszy w Bielsku wyświetlano filmy. I tu mam dla Was taką ciekawostkę, że filmy niedługo po swoich premierach w Paryżu trafiały na salę kinową w Bielsku, czyli tutaj w hotelu Prezydent, gdzie prawdopodobnie była to pierwsza taka sala kinowa w Polsce.
Gości do hotelu z dworca przywożono omnibusem konnym. Pod koniec w hotelem w roku 1878 wybudowano tunel kolejowy. Ten dwutorowy szlak codziennie prowadził pociąg z Żywca i z powrotem. Było to rewolucyjne rozwiązanie i bardzo dobre, ponieważ dzięki temu pociągi omijały centrum, a również przy tym hałas, dym i spaliny. Budynek hotelu pełnił różne funkcje. Był szpitalem, był biurowcem, a także później był domem kultury. Natomiast w latach 60. XX wieku powrócił znowu, zaczął służyć jako hotel, w którym i w latach 80. ponownie został odrestaurowany i dając do dyspozycji gości 74 pokoje trzygwiazdkowe. Jak myślicie, skąd wzięła się nazwa hotelu Prezydent? A co takiego stało się w pierwszej połowie XX wieku w ustroju naszego kraju?
Myślę, że w związku z nazwą hotelu wybory prezydenckie.
Tak, dokładnie. A czy pamiętacie, kim był pierwszy prezydent?
Pierwszym prezydentem był bodajże Gabriel Narutowicz.
Tak. Tak, dokładnie. I na cześć tego, że prezydent Narutowicz nocował tutaj kilka nocy, nadano temu, zmieniono nazwę hotelu na Prezydent. Korn często używał w tej budowli motywów floralnych. Kolejną cechą charakterystyczną jest boniowanie całej fasady. Okna ułożone w stylu secesyjnym, czyli już wspominane biforia, przedzielenie okna na dwa mniejsze. Kolejnym elementem charakterystycznym dla Korna było stosowanie kroksztynów podtrzymujących dach. Proszę zwrócić uwagę także na balustradę. Jest wykonana w stylu wiedeńskim, secesyjnym. Podtrzymują ją kroksztyny te same co dach. Teraz mam dla Was kolejne zadanie. Chciałabym, abyście na mapie odnaleźli miejsce, w którym się teraz znajdujemy, czyli hotel Prezydent, oraz miejsce, do którego za chwilę się udamy, czyli dworzec kolejowy.
Byliśmy tu na poczcie.
Tu jest hotel.
Przeszliśmy Hotelem. I główną ulicą dojdziemy do Bielska-Białej Główna. Czyli pójdziemy ulicą 3 Maja, tak jak szliśmy teraz.
Dobrze.
Będzie nasza cała trasa od poczty do dworca.